Czy wiesz, jaki jest twój cel? Wszedłeś na te materiały, ponieważ masz problem. Znalazłeś te materiały, ponieważ masz problem. Wszedłeś na moją stronę, bo chcesz go rozwiązać. I teraz podjąłeś już pierwszy krok. Teraz musisz jasno określić swój cel. Musisz wiedzieć, tego chcę, tego nie chcę. Jeżeli go nie określisz, to tak jak z dojazdem do celu. Będziesz błądził. Jasno określasz, chcę odzyskać tę partnerkę. Swoją żonę, narzeczoną, dziewczynę, po prostu partnerkę. I teraz musisz podjąć pewne działania. Na podstawie, mam nadzieję, że tych materiałów będę starał Cię poprowadzić, abyś jak naj, w jak najszybszym czasie to mógł osiągnąć. Chociaż to nie są wyścigi. Natomiast robiąc na własną rękę, prawdopodobnie będziesz popełniał kolejność, kolejną ilość błędów, no i nie wymyślisz na nowo koła. Skorzystaj z wiedzy kogoś, kto już rozwiązał te problemy setką ludzi. Mogę pomóc i tobie, ale musisz podjąć świadomą decyzję, a wtedy przeprowadzę cię przez ten proces i będziecie mogli być na nowo szczęśliwi.